Stanisław Michalkiewicz opowiada między innymi o nominacji Liz Truss na premiera Wielkiej Brytanii, odwołaniu Jacka Kurskiego ze stanowiska prezesa T V P czy reaktywacji projektu Trójmorza.
Puk, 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 puk. Tu mówi Londyn, tu mówi Londyn. Wczoraj królowa Elżbieta misję tworzenia nowego rządu powierzyła pani Liz Truss. Pani Liz Truss ma poglądy bardzo podobne do tych, które głosi w Polsce Konfederacja. Mianowicie twierdzi, że niczego nie chce obywatelom brytyjskim dawać, ale też nie chce im zbyt wiele zabierać. W Polsce takie poglądy uważane są za oszołomskie, podczas kiedy w Wielkiej Brytanii, proszę bardzo, osoba, która otwarcie głosi takie poglądy, właśnie będzie nowym brytyjskim premierem. Proszę Państwa, jeszcze jedna osobliwość związana jest z panią Truss, to znaczy takie tutaj krążą po Londynie fałszywe pogłoski, że w jej rządzie nie będzie ani jednego białego mężczyzny. No to nieprawda, bo jednym białym męż- jeden biały mężczyzna to na pewno będzie, właśnie pani Liz Truss jest białym mężczyzną. Natomiast w ogóle to jest bardzo ryzykowna taka opinia, dlatego że w dzisiejszych czasach to niczego, kiedy istnieje siedemdziesiąt siedem płci, to przecież niczego nie można być pewnym w takich sprawach. Ale więc to zobaczymy, zobaczymy, jak to wszystko będzie się kształtowało, bo to w ciągu najbliższych dni ten rząd zostanie powołany. <coughs> A tymczasem wróćmy do naszego nieszczęśliwego kraju. <coughs> Proszę Państwa, no sensacją dnia, to znaczy nie dzisiejszego dnia, ale dni ostatnich, stało się odwołanie Jacka Kurskiego ze stanowiska prezesa rządowej telewizji. Formalnie dokonała tego Rada Mediów Narodowych pod przewodnictwem pana Krzysztofa Czabańskiego, ale wiadomo, że taka decyzja nie mogła się tutaj być podjęta bez wiedzy i zgody naczelnika państwa. No i wszyscy zachodzą w głowę, co też naczelnik państwa chciał przez to powiedzieć. Czy był to tylko wyraz niezadowolenia z Jacka Kurskiego, chociaż dziwne by to było, bo Jacek Kurski no, robił wszystko, żeby dogodzić naczelnikowi państwa na odcinku telewizyjnym, więc nie byłoby powodu, żeby go odwoływać. Krążą takie pogłoski fałszywe, że są dwie możliwości kariery alternatywnej dla Jacka Kurskiego. Pierwsza to kierownika kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości w przyszłorocznych wyborach. Warto zwrócić uwagę, że Prawo i Sprawiedliwość rozważa możliwość zmiany ordynacji wyborczej, takiej zmiany, która by próg klauzuli zaporowej formalnie utrzymała na poziomie pięciu procent, ale faktycznie podniosła go do dwudziestu procent. Bardzo możliwe, że Jacek Kurski by się do tego nadawał, jak mało kto, dlatego że to by przybliżało system polityczny w Polsce do systemu dwupartyjnego. Jeżeli jeszcze Koalicja Obywatelska zgodziłaby się na taką zmianę ordynacji, a wcale nie jest to takie mało prawdopodobne, dlatego że wtedy Donald Tusk czy Rafał Trzaskowski wziąłby mocno za twarz te wszystkie tam nowoczesne i te inne wynalazki. No i podobnie zresztą jak naczelnik państwa mógłby zdyscyplinować i Solidarną Polskę i tam jeszcze, no już nie mówiąc o panu Kukizie piętnaście. Także jest to całkiem prawdopodobne, ale obok tego planu A jest również plan B, że zmiana ordynacji, że nie uda się przeprowadzić zmiany ordynacji. No i tutaj fałszywe pogłoski twierdzą, że potencjalnym koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości, bo na podstawie aktualnych sondaży widać, że Prawo i Sprawiedliwość może uzyskać najlepszy wynik wyborczy, ale wynik niewystarczający do samodzielnego utworzenia rządu. No i a tu nie bardzo jest z kim koalicję zawierać, bo wszyscy potencjalni partnerzy koalicyjni są już w jakichś koalicjach, a z, z Konfederacją to naczelnik państwa nie chce, bo to są ruscy agenci, albo przynajmniej onuce ruskie. No to przecież nie może się w ten sposób strefić. Jedynym, jedynym w tej sytuacji potencjalnym koalicjantem jest Polskie Stronnictwo Ludowe, które, jak wiadomo, znane jest ze stuprocentowej zdolności koalicyjnej, a w porywach nawet większej. Także bardzo możliwe, że jeśli nie uda się plan A, który jest całkiem prawdopodobny, to może się udać plan B. Proszę Państwa, ale to jest tylko jedna możliwość dla kontynuowania dalszej kariery przez Jacka Kurskiego, bo inne fałszywe pogłoski twierdzą, że Jacek Kurski zostanie rzucony na odcinek kultury i dziedzictwa narodowego na miejscu wicepremiera i ministra Glińskiego. No ciekawe, gdyby tak awansował do stanowiska wicepremiera i ministra kultury i dziedzictwa narodowego, no to by dopiero się tam zaczęli umizgiwać do niego rozmaici celebryci, bo wtedy to o i tu teatrzyki by <laughs> tutaj subwencje dostawały po uważaniu i tak dalej. Proszę Państwa, no to wyobrażamy sobie, jakie podniecenie panuje w środowiskach, bo to przecież tutaj ważą się losy i karier, i szmalcu. Nic dziwnego, że wszyscy są podekscytowani, ale to jeszcze nic w porównaniu z rewelacją, z którą wystąpił naczelnik państwa Jarosław Kaczyński, proklamując program dążenia do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec. Ten pomysł pojawił się już wcześniej, wystąpił z nim wielce czcigodny poseł Mularczyk, ale wtedy jeszcze byliśmy na etapie dążenia do prawdy w sprawie przyczyn katastrofy smoleńskiej. W związku z tym pomysł wielce czcigodnego posła Mularczyka został jak gdyby zignorowany, ale wielce czcigodny poseł Mularczyk nie ustępował i oto w momencie, kiedy już sprawa przyczyn katastrofy smoleńskiej przestała kogokolwiek w Polsce rajcować do tego stopnia, że nawet ogłoszenie raportu Antoniego Macierewicza nie spotkało się praktycznie z żadnym rezonansem, naczelnik państwa postanowił wrócić do pomysłu wielce czcigodnego posła Mularczyka. Nakazał premieru Morawieckiemu, Morawieckiemu sypnąć złotem. Premier Morawiecki sypnął złotem na Instytut Strat Wojennych z panem wielce czcigodnym panem posłem Mularczykiem na czele. No i w tej sytuacji, kiedy już naczelnik państwa stracił nadzieję na uzyskanie subwencji z Funduszu Odbudowy od Unii Europejskiej, pan poseł Mularczyk skwapliwie wyliczył straty, jakie Polska poniosła w czasie drugiej wojny światowej. To znaczy nie tyle może straty, bo to one są nieprzeliczalne na pieniądze, ale wysokość rekompensaty, wysokość reparacji wojennych od Niemiec. Ustalił tę wysokość na bilion trzysta miliardów dolarów. To jest prawie pół miliarda, pięćset miliardów dolarów więcej niż wyprocesował dla Polski tytułem reparacji wojennych od Niemiec Jan Zbigniew hrabia Potocki przed Europejskim Sądem arbitrażowym, Sądem Polubownym w Ciechanowie, utworzonym przez Regionalną Radę Biznesu w Opinogórze. No, tym razem to nie Jan Zbigniew Hrabia Potocki będzie się reparacjami zajmował, tylko dążeniem do uzyskania od Niemiec reparacji wojennych będzie się zajmował sam naczelnik państwa. No, w kołach zbliżonych do Prawa i Sprawiedliwości to pojawiły się oczekiwania, już tam wszyscy przeliczają, ile to na każdego przypadnie. Okazuje się, że około czternastu milionów złotych. No to mogłoby mieć plusy dodatnie, ale też plusy ujemne, bo jak każdy by dostał czternaście milionów złotych, to czy jeszcze komukolwiek opłaciłoby się pracować, to po pierwsze, a po drugie mogłoby zbankrutować państwowe przedsiębiorstwo Totalizator Sportowy, no bo jakby każdy już miał czternaście milionów złotych, to po co jeszcze miałby grać w totolotka? Także jak widzimy, wszystko ma swoje plusy dodatnie i swoje plusy ujemne, <laughs> ale podstawowym plusem ujemnym programu dążenia do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec jest to, że Niemcy nie chcą tych reparacji Polsce wypłacić. Właśnie to wczoraj oświadczył kanclerz Olaf Scholz, że nie ma mowy o żadnych reparacjach. Nawiasem mówiąc, to takie samo stanowisko zajmował minister spraw zagranicznych w rządzie Mateusza Morawieckiego, jego poprzednik, pana ministra Raua. Otóż pan Jacek Czaputowicz, stojąc obok ówczesnego ministra spraw zagranicznych Niemiec Waltera Steinmeiera na konferencji prasowej oświadczył, że problem reparacji wojennych w stosunkach polsko-niemieckich nie istnieje. Dlaczego nie istnieje? Proszę Państwa, no muszę tu przypomnieć, ja zresztą wielokrotnie o tym mówiłem, ale przypomnę raz jeszcze. Otóż w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wszystkie sprawy związane z Niemcami rozstrzygała konferencja w Poczdamie. I konferencja w Poczdamie postanowiła również co do reparacji wojennych, również dla Polski. Polska dostała reparacje wojenne z sowieckiej strefy okupacyjnej, bo terytorium niemieckie zostało podzielone na strefy okupacyjne, amerykańską, brytyjską, francuską i sowiecką, i Polska dostała reparacje wojenne z sowieckiej strefy okupacyjnej, to znaczy miała dostać, ale Sowieci, jak to Sowieci, dzielili się z Polską po bratersku, to znaczy nic Polsce nie dawali, ale w zamian zażądali darmowego wybierania węgla górnośląskiego. No i dopóki Stalin żył, to nikt nie ośmielił się pisnąć słowem. Ale kiedy Stalin umarł w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, to ówczesny rząd polski zrezygnował z tych reparacji, z których Polska i tak nic nie miała, w zamian za to, że Rosjanie, Sowieci już nie będą wybierali górnośląskiego węgla za darmo. Oni się na to zgodzili, z tym, że przestali to robić dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. No i w związku z tym stanowisko rządu niemieckiego od lat niezmienne jest takie, że Niemcy wykonały wszystkie dyspozycje konferencji w Poczdamie odnośnie reparacji wojennych, a jakie były ustalenia między Polską a Związkiem Sowieckim, jakie były rozliczenia, to rządu niemieckiego nie obchodzi. No i w tej sytuacji urzędnicy Ministerstwa Spraw Zagranicznych zostali postawieni w bardzo trudnym położeniu, dlatego że no, problem reparacji wojennych w stosunkach polsko-niemieckich nie istnieje, ale przecież istnieje, bo naczelnik państwa kazał proklamować, ogłosił program dążenia. No więc urzędnicy Ministerstwa Spraw Zagranicznych uwijają się jak w ukropie i co się okazało? Ano okazało się, że nie ma żadnego dokumentu, który by stwierdzał, że Polska się zrzekła tych reparacji. Szukali tam i w I P N-ie, i gdzie indziej, i nie ma. No to ja akurat w to chętnie wierzę, bo jeżeli po um, obecności komisji Michnika w archiwach Ministerstwa Spraw Wewnętrznych gdzieś zniknęła zawartość teczki Bronisława Geremka, no to dlaczego nie miałyby znikać inne dokumenty? To jest przecież dziecinnie łatwa sprawa, no ale nie wiem, czy Niemcy w to uwierzą. Tutaj niektórzy tacy życzliwi Polsce Niemcy, być może, że jakieś tam subwencje sekretne ze strony rządu polskiego otrzymują, radzą, żeby Polska razem z Grecją wystąpiła. No, to jest jakaś myśl, ale jedną wadę ma, mianowicie taką, że Grecja nie miała dostawać reparacji wojennych z sowieckiej strefy okupacyjnej, a Polska miała. No i jak powiadam, stanowisko rządu niemieckiego w związku z tym jest takie. Można by tutaj uznać, że wszystko może zakończyć się wesołym oberkiem, tym bardziej, że naczelnik państwa sam nie wierzy, że to, to, to dążenie będzie krótko trwało, bo Powiada, że to na lata ten proces, czyli nie tylko do, do najbliższych wyborów, ale być może do następnych, a kto wie, czy nie do kolejnych. <coughs> Także same plusy dodatnie, to by nikomu nie przeszkadzało, gdyby nie jedna okoliczność. Otóż naczelnik, proklamując program dążenia do uzyskania reparacji wojennych od Niemiec, jak zwykle potknął się o własne nogi, przy czym potknięcie się o własne nogi jest tłumaczeniem uprzejmym, bo to by znaczyło, że naczelnik zrobił to bez swojej wiedzy i zgody, a takie przypuszczenie byłoby trochę niegrzeczne. Otóż mam na myśli to, że naczelnik państwa powiązał sprawę reparacji wojennych od Niemiec z roszczeniami żydowskimi. Jak Polska uzyska reparacje wojenne od Niemiec, no to wtedy za, zadośćuczyni żydowskim roszczeniom majątkowym. Proszę Państwa, tutaj już żarty się kończą, dlatego że Polska reparacji wojennych od Niemiec nie dostanie, natomiast strona żydowska już teraz dostała to, na co jej, na czym jej naj, najbardziej zależało, to znaczy uznanie przez Polskę zasadności żydowskich roszczeń.
Może być powstanie tego sojuszu Międzymorza, bo taki sojusz wydaje mi się, że mógłby być skazany na to, że Amerykanie, musi, Amerykanie po prostu byliby jakby nieustannie patronem tego sojuszu i to też taki sojusz byłby jakby mm, takim dużym dywersantem w jakby w przyszłości, w jakichś tam zderzeniach z Rosją i też być może właśnie Europa Zachodnia może być skazana też jakby na porażkę w przyszłości przez ten zalew islamistów i właśnie być może Amerykanie będą próbowali właśnie z tym sojuszem e, tworzyć nowy ład w Europie.
Wie pan, taki sposób sformułowania tego pytania trochę mi pochlebia, a trochę mnie wprawia w zakłopotanie, bo pan najwyraźniej oczekuje ode mnie zbyt wiele, <laughs> żebym ja potrafił przewidywać przyszłość. Ja tego nie potrafię. Ja tego nie potrafię. Nie mam żadnych zdolności profetycznych. Wydaje mi się jednakże, że jeżeli Stany Zjednoczone po raz kolejny wracają do aktywnej polityki w Europie, no to zależy im na obecności tutaj, prawda? Zwłaszcza w charakterze kierownika polityki europejskiej. Dysponując takim instrumentem pomocniczym, To mieliby znacznie ułatwione zadanie. Więc nie jest to, nie jest to sprzeczne z amerykańskim interesem państwowym. Nie jest to w każdym razie sprzeczne. Ale skoro nie jest sprzeczne, to może być korzystne w pewnych okolicznościach. I cała sztuka polega na tym, wie pan, nie żeby nas przekonać, że to jest dobre dla Amerykanów, tylko żeby Amerykanów do tego przekonać. To, tak, tak, dla Amerykanów, bo my jesteśmy przekonani, wie pan. To zresztą wypływa z takiego, z takiej polskiej tęsknoty, która jest czasami taka, wie pan, tragiczna, czasami, ale no, czasami wzruszająca. Polacy pamiętają, Polacy pamiętają, że Polska była kiedyś mocarstwem europejskim. I, i to pod, podświadomie takie, taka tęsknota do powrotu do tamtej sytuacji yy, dyktuje ich rozmaite polityczne posunięcia, które notabene są bardzo cynicznie wykorzystywane przez naszych wrogów. Granie na tej tęsknocie bardzo znakomicie mają to opanowane.
Ale widzi pan, że też nawet lewicowe rządy niektórych krajów Europy Środkowej po prostu też garną się do tego sojuszu, bo też widzą to, co im narzuca Berlin w postaci
No proszę pana, zawsze dobrze jest mieć jakieś alternatywy. To tylko Tadeusz Mazowiecki uważał, że wobec, skoro wobec planu Balcerowicza nie ma alternatywy, to jest znakomicie. Każdy normalny człowiek by uważał, że wpędzanie państwa w sytuację bezalternatywną to jest źle, to jest coś złego, prawda? Na każdą okoliczność państwo powinno mieć jakąś alternatywę, a w każdym razie starać sobie ją wyrobić. I to tyle, no, to tyle i aż tyle.